Marcus, co się wydarzyło w tej akcji meczu, gdy Janicki strzelił bramkę? Krycia nie było, co tam się stało w tym polu karnym?
Yeah, I think that at the moment we're without luck. They put in a good ball. I think someone had contact when I saw someone had contact with the player, and they won the 50-50, and it's gone in. It's at the moment, I think we've been fortunate for the last few months, and now, last couple of games we've been unlucky, and I think eventually it's going to change. I think that we have many opportunities in this game to score a goal and take the lead, and things are just not going our way at the moment.
Mówi, że jak to jest szczęścia? Szczęścia, że nie mamy to teraz, mieliśmy to wcześniej, ale teraz dobrze gramy, dużo jest tam positives, ale teraz to na końcu brakuje nam na obydwa strony, że dobrze gramy, ale na końcu musimy skupić się, żeby albo to wybić, albo strzelić bramkę. I to jest teraz wszyscy zły jesteśmy, bo tracimy punkty i to są ważne punkty, bo dobrze gramy, ale nie wiem, też to jest piłka, tego szczęścia musimy.
Pytanie może nie do ciebie, bo wy gracie, macie za zadanie zabezpieczać dostęp do bramki, ale dlaczego Korona nie potrafi wykorzystać sytuacji? Dlaczego jest tak, że dochodzicie do szesnastki, a później coś się dzieje, że się nic nie dzieje w polu karnym rywala?
I think just the final pass at the moment is a bit sloppy. It's just a little bit off. And even sometimes when the pass is there, we're just not finishing our chances at the moment. I think that we just need to keep doing what we're doing. I think the last two games we created many chances. We were on the front foot, and I think, we just need to keep working and training, and the goals are going to come.
Że dobrze robimy, jesteśmy w dobrym miejscu, ale teraz to jest ten ostatni podanie, to jest słabe podanie, albo ten strzał, albo to ostatnie podanie. To musimy na tym trochę skupić się, bo to jest najważniejsze teraz, żeby jak mamy te podanie, to możemy strzelić bramkę, ale to jest jeden rzecz, który dla nas nie wychodzi teraz.
Był moment, gdy nie zdobywa się punktów, ale jak byś ocenił swoją postawę? Bo wydaje się, że zaliczasz teraz najlepszy moment w Kielcach w Koronie.
Yeah, I think that for me personally, obviously, when I came in, it was a difficult situation. I had been off for 3 months, and I think after 3 months to come straight into playing is difficult. Obviously, I want to help the team and I want the results to go our way. But I think the more I play, the more comfortable you get. It's about getting into a rhythm. So hopefully, if I keep getting the opportunities, I'm going to keep trying to help the team and keep growing as a player.
On powiedział, że no jest trudno było, że nie grał dużo, ale teraz jest z drużyną i po prostu najwięcej, że więcej zagra, to więcej będzie mógł pomagać drużynę i to jest dla niego ważne, żeby więcej minut grać i wszystko zrobić, żeby pomóc drużynę i to Tylko trochę więcej czasu i wszystko będzie w dobrym kierunku.
Ja wrócę jeszcze do tej bramki dla Górnika. Czy Xavier mógł wyjść do tej piłki? Mógł próbować łapać, przecinać, piąstkować? Czy to dobrze, że został na linii, czy raczej źle twoim zdaniem?
Nie, ja myślę, że on nie mógł wyjść, bo dobra piłka, ja myślałem, że była, to jest skupienie drużyny. My musimy lepiej z tym traktować i to jest na nas. My musimy strzec, żeby to wybić. To jest koniec meczu i to teraz dwa mecze pod rząd, że tracimy i to naprawdę boli, bo dla mnie byliśmy najlepszą drużynę dzisiaj i ostatni mecz, ale przegrywamy te mecze i to nie jest dobrze. Ale na ten mecz to ja myślę, że dobrze, że on został. To jest nasza wina, że my nie wyszliśmy i wybiliśmy piłkę.
Skąd się ten Janicki tam wziął? Ktoś zgubił krycie?
On tam pchał i kręcił. To tak bardzo nie wiem, muszę na to popatrzeć z drużyną i musimy zobaczyć, jak to załatwić, bo nie możemy tak tracić bramek i musimy na to popracować, żeby następny tydzień byliśmy gotowi.
Czas leczy rany. Pewnie w poniedziałek, we wtorek już pozapominacie troszkę o tym meczu, chociaż w głowie na pewno jeszcze będzie siedział, no bo przed wami Legia i trzeba się wziąć w garść i przygotować się do tej Legii odpowiednio.
No 100% to następny mecz jest bardzo ważny przeciwko Legii, to wszyscy będą gotowi na ten mecz, ale tak, możemy teraz być zły, może jeszcze jeden dzień o tym myśleć, ale potem musisz zapomnieć. To jest długi sezon i jak zawsze będziesz pamiętał, co mógł stać, o dlaczego to nie wyszło, to nie pójdziesz to krok do przodu. To musisz o tym zapomnieć, ale od tego uczyć się, jak naprawić, żeby pójść dalej.
Wszystko? Dzięki.
Dziękuję.